Nie było dla nich miejsca w gospodzie. Żeby odczuć ten klimat, to my dzisiaj na dworze. Było dla nas miejsce w studio, w innych pomieszczeniach, ale żeby zobaczyć, jak to jest, kiedy nie ma miejsca w gospodzie. Oczywiście o czytaniach na Boże Narodzenie. Czytań na Boże Narodzenie jest kilka zestawów. Chciałbym w tym roku opowiedzieć o tych, które czytane są w dzień. Pierwsze pochodzi z księgi proroka Izajasza. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos, twoi strażnicy podnoszą głos. Razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie Boga naszego. Piękne są stopy zwiastuna dobrej nowiny. <clears throat> Mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Przychodzi w ruiny. Tak, to pełne zwycięstwo. Jak to odnieść do Chrystusa, który przychodzi w niedalekim Betlejem na świat? Przecież nie przyszedł jako zwycięzca, jako król. Co więcej, w tej Jerozolimie zginie. Ale też Izajasz, mówiąc o królowaniu przyszłego Mesjasza, wcale nie mówił, że będzie to wielkie, wspaniałe zwycięstwo. Tak, przybył do ruin Jeruzalem, ale został nierozpoznany. Niebawem po tym proroctwie jest następne o cierpiącym słudze Jahwe. I to proroctwo wypełnił Jezus. Ale miał Izrael z czego się cieszyć. Bóg przyszedł. Bóg wypełnił swoje obietnice. Chociaż pozostał nierozpoznany, to jednak wspaniałe dzieło, dzieło zbawienia nie tylko Izraela, ale całego świata dokonało się. I w tej radości uczestniczymy my. Kim jest ten Jezus, który przychodzi na świat? Co o nim sądzić? Prawdziwy Syn Boży, mówimy. A no właśnie. I o tym jest mowa w drugim czytaniu tej uroczystości. To początek listu do Hebrajczyków.
Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. On o tyle stał się większy od aniołów, o ile odziedziczył dostojniejsze od nich imię. Do którego bowiem z aniołów Bóg kiedykolwiek powiedział: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem. I znowu, ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. A skoro ponownie wprowadzi pierworodnego na świat, powie: niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. I ten wywód autor listu do Hebrajczyków ciągnie dalej, ukazując wyższość Jezusa nad wszystkimi aniołami, nad wszystkim, co zostało stworzone. Co ważne, autor tego listu podkreśla, że przez Jezusa został stworzony świat. I ten, który stworzył ten świat, uczestniczył w stwarzaniu świata razem z Bogiem Ojcem, przychodzi na ten świat, a potem, jak zaznacza tutaj autor tego listu, mówiąc o tym, że Jezus później zasiadł po prawicy majestatu Boga na wysokościach, potem znowu obejmuje to należne mu miejsce w niebie. Jezus zstępuje na ziemię, żeby dokonać naszego zbawienia, a potem wstępuje do nieba i okazuje się przez tą manifestację pełnym chwały Synem Bożym. Ten wielki Bóg przychodzi dla nas, nędznych ludzi, nędznych robaczków, chciałoby się powiedzieć, żeby nas zbawić. Niesamowita sprawa, kiedy świętujemy Boże Narodzenie, trwamy w jakimś takim nastroju miłości, pokoju. Nie możemy zapominać, co tak naprawdę się wydarzyło. Sam wielki Bóg, Bóg, który może wszystko, pochylił się nad nami i stał się jednym z nas. To jest tak niesamowita sprawa, że nic dziwnego, że tego dnia wszyscy chcemy być dla siebie dobrzy, bo skoro Bóg dla nas jest taki dobry. A Ewangelia tej uroczystości to opowieść filozoficzna, opowieść o Bogu, który dla naszego zbawienia staje się człowiekiem. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, mówi święty Jan, nazywając tutaj Jezusa Logosem, Bożym Słowem, który odwiecznie istnieje u Boga. I dalej. Ono było na początku u Boga, a wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Tymi, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje świadectwo o nim i głośno woła w słowach: to był ten, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Wielkie sprawy dokonały się w tym maleńkim Betlejem, w tym zwyczajnym harmidrze, chciałoby się powiedzieć, ludzkiego życia, tak jak teraz, kiedy stoimy tutaj na ulicy. Bóg wstąpił w zwyczajne, proste ludzkie sprawy. Odwieczny Syn Boży, ten, przez którego został stworzony świat, bez którego nic nie zostało stworzone. Ten, o którym tutaj Jan pisze, że Boga nikt nigdy nie widział, ale jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Ten Bóg przyszedł na świat. Stał się naszą światłością i naszym życiem. I sprawił, że my narodziliśmy się już nie z żądzy krwi, nie z żądzy ciała, nie z żądzy krwi, ani z woli męża, ale z Boga. Przez chrzest narodziliśmy się na nowo, bo On nas zbawił. Odwieczny Syn Boży przyszedł na świat dla naszego zbawienia. Nie chcę przedłużać tej mojej opowieści, bo przecież nie każdy lubi, kiedy opowieść jest długa. Dlatego postanowiłem trochę więcej o tej Ewangelii powiedzieć w osobnym odcinku dla tych, którzy chcieliby posłuchać trochę więcej. A wszystkim nam I sobie, i słuchaczom życzę, żebyśmy tą radość z prawdy, że Bóg, wielki Bóg, nasz Stwórca, stał się jednym z nas, przeżywali na co dzień i każdego dnia przez cały rok i do końca życia.